To nie rycerze, to zdrajcy! Nie brać jeńców! Lordzie Soiksen, sforsujcie bramę do centralnej wyspy.
To dobry dzień na zabijanie, wasza wysokość. Za mną, panowie! Za Temerię!
Lordzie Swan, wasi ludzie idą ze mną. Musimy dostać Ariana Lavaleta i złamać morale obrońców miasta.
Wedle rozkazu!
Geralt, panowie, za mną! Pochwałę! Cofnąć się do kurwy nędzy! Zabraniam wam ginąć jak idioci! Słyszycie? Kurwie syny mają dobre pozycje. Jak tak dalej pójdzie, wystrzelają nas jak kaczki. Masz jakiś pomysł?
Balista powinna załatwić sprawę.
Zabić Wiedźmina!
Wiedźmina! Zabić Wiedźmina! Zabić Wiedźmina!
Jebać leniki!
Precz z tyranią! Zabić Wiedźmina! Zabić Wiedźmina!
Świętokradcy! Świętokradcy! Zabić wiedźmina!
Na wieżę, chłopy, na wieżę! Bogowie są z nami!
Zabić wiedźmina!